Małopolskie.
Wczoraj wieczorem miałem w barze śpiewających pijaków. Spadali ze stołków i ze schodów. A dziś rano mam wariatów w recepcji i furiatów w restauracji. Zresztą w sypialniach, na korytarzach. Ganiają po całym hotelu z jakimiś szablami i skaczą po meblach.
Nie założy jej już nikt nie się. Czemu tak stało się? Zamiast tak on powiedział nie.
Pani Kasiu, właśnie jak się gra przed własną publicznością? Trudniej czy łatwiej?
Trudniej, oczywiście, że trudniej.
Trudniej. Dlaczego?
Jest najbardziej wymagająca publiczność, najbardziej oceniająca. Co nasza
Rodaczka
rodaczka zrobiła, z czym przyjedzie, jak zagra, jak wygląda, <laughs> więc jest trudno, a z drugiej strony dla mnie to taka dobra chwila, bo wracam w swoje strony, do swojej rodziny i czekam też na to, żeby tutaj zagrać dla nich, także takie różne emocje. Na pewno stresujące 2 dni.
Mhm. Czy takie sytuacje często zdarzają się w życiu, jak tutaj, że zagmatwane?
Wystarczy poprobować w Teatrze Kwadrat.
Bo to jest bardzo,
<laughs> Wie pani co, wydaje mi się, że życie jest tak skomplikowane i tak nieprzewidywalne, że wszystko może się stać.
Sytuacja jest tak zagmatwana, że po prostu tam już nie wiadomo, kto co mówi, Kto z kim, <laughs> gdzie i kiedy.
Kto z kim.
No, wydaje mi się,
Czy pani się nie gubią w tym?
My nie, no nie możemy, bo to może wyglądać na improwizację, ale ta improwizacja jest bardzo, że tak powiem, przyszykowana. Ale ja myślę, że to jest świetnie napisana farsa, i zresztą tak długo już grana w ogóle w Polsce, bo już była grana i we wszystkich prawie teatrach, ale każda realizacja jest inna i dyrektor nasz twierdzi, że nasza jest najlepsza.
Pani Magdo, kiedy pani debiutowała?
Ja dołączyłam niedawno do zespołu Teatru Kwadrat. Dokładnie moja premiera była 3 września tutaj. Zastępuję koleżankę Ilonę Chojnowską w tym przedstawieniu. I no jest to niesamowity... Zrobiłam tak naprawdę, miałam 3 próby i od razu wyszłam na scenę, więc no wie pani, no pytanie mi w takim towarzystwie, jak mi się pracuje, to jest <laughs> troszeczkę krępujące, dlatego że pracuje mi się wspaniale.
Ale nam się z tobą tam bardzo za to dobrze pracuje.
bo po prostu I Kasia, i Ewa, i cały zespół, i Paweł Maszyński, i dyrektor Andrzej Nejman, i Marta Żmuda-Trzebiatowska.
Marta Żmuda-Trzebiatowska, bo ona nie mogła przyjść, bo ona zaraz wychodzi w ręczniku, więc musimy o niej wspomnieć.
Musimy wspomnieć i Maciej Kujawski na zmianę z Andrzejem Grabarczykiem, żebym nie pomyliła.
Grabarczykiem. Już wszystkich wymieniłaś, dobrze.
Tak, to jest niesamowity zespół i też Teatr Kwadrat jest no, specyficznym, niesamowitym miejscem, dlatego że jest bardzo mały zespół, wszyscy się znają i no, jest walka o to, żeby wszystko było bardzo dobre. I to jest, żeby wszystko było bardzo dobre i na wysokim poziomie. Więc no, mam nadzieję, staram się, widzowie ocenią, <laughs> jak się sprawdzam, ale no, jestem bardzo szczęśliwa, że jestem tutaj.
Panią Ewę mieliśmy zaszczyt podziwiać w Callas niedawno. Pani tutaj występowała
Tutaj?
W Krynicy niedawno, tak?
A no, w Krynicy, właśnie tak.
Tak. I to jest zupełnie inny spektakl niż tamten.
No tak, no ja mam też to szczęście, że gram nie tylko w farsach i w komediach, że szukam sobie jeszcze ujścia gdzieś w dramacie, ponieważ tak naprawdę wyrosłam z tego. Byłam 17 lat w teatrze dramatycznym, chociaż też grywałam tam komedię, ale myślę, że taki płodozmian jest dla aktora bardzo dobry. No, ja próbuję różnych rzeczy. Teraz nawet próbowałam książkę napisać i już się ukazała. Żałuję, że nie dotarła ona tutaj, ale jakoś to jakoś tak przez dezorganizację. A bardzo bym chciała, żeby nowosądeczanie też.
Ja się tym zajmę. Ja się zajmę wydaniem książki.
Chociaż <laughs> tak, bo jest, tak, ty jesteś bardzo dobra w pomocy.
Nie właśnie, bo miałam za złe.
Zresztą twoja mama już ma książkę i pół twojej rodziny ma.
Tak. I miałam za złe, że Ewa tu nie przywiozła książki. Powiedziałam, że wszyscy by kupili po 2, 3 książki dla swoich najbliższych.
No nie.
Także musisz tu przywieźć.
Ja miałam okazję podziwiania, bo pani Ewa niedawno była w telewizji, tutaj prezentowała tą książkę. To są piękne fotografie.
Tak. Są piękne fotografie, które no niestety wisiały tylko pół dnia, bo to była wystawa w teatrze, ale niestety wisiała tylko pół dnia, ale może jeszcze gdzieś zawiśnie.
Tak.
Jak wy, jako aktorki, odbieracie tego typu imprezy?
Mhm.
Tutaj w Nowym Sączu tak naprawdę nie ma teatru zawodowego i chciałem się zapytać, czy waszym zdaniem ta publiczność jakby chłonie ten teatr, czy tego typu imprezy są potrzebne?
Ale naturalnie. No ja myślę, że to jest po prostu w ogóle pytanie zupełnie, że tak powiem, retoryczne, bo chyba zdajecie sobie sprawę z tego, że tutaj jeżeli nie ma teatru, nie ma sceny, to taki przyjazd, taki najazd po prostu kultury i sztuki jest po prostu czymś, jest świętem, tak?
Który to
Tak mi się
Ale wydaje mi
jest
wydaje.
się, że nawet
festiwal? To jest już 17.
No właśnie.
17.
No ja pamiętam jeszcze z czasów szkoły, bo to tak zahaczyłam o ten festiwal. To było wydarzenie. 2 tygodnie, codziennie inny teatr, wymarzony, na który nie zawsze mieliśmy możliwość pojechać, bo to daleko do Warszawy, daleko do Krakowa bliżej, ale często z Warszawy przyjeżdżały teatry. To się wpisywało po prostu w jakiś kalendarz u mamy w kuchni, że przez 2 tygodnie nie przychodzi się na obiad i na kolację, tylko się przyjeżdża na festiwal.
Że będzie.
To...
wydaje mi się, że też publiczność weryfikuje to, że przychodzi tak tłumnie i mimo tego, że jest to kolejny spektakl, bo nie jesteśmy pierwsi i będą jeszcze kolejne spektakle, że cały czas ludzie chcą przychodzić i
Ja wam powiem więcej, przepraszam, że ci przerwę. Ja chciałam dostać bilety dla mojej rodziny i ja musiałam dzwonić do organizatora w sierpniu, 2 dni przed wykupieniem biletów. I dobrze, że je zarezerwowałam, bo już 3 września nie było chyba, nie wiem, zostały bilety wprowadzone o 5 rano, jakoś tak już o 8 rano nie było ich. Więc to jest...
No, To jak kiedyś na kartki.
Tak, dokładnie.
<laughs> Zapisy.
Tak, tak.
Czyli myślę, że to jest też symptomatyczne dla mniejszych miast. Sama pochodzę z małego miasta i wszystko, co tam się działo, jak przyjeżdża jakiś teatr, to po prostu to się chłonęło. I aktorzy, no, z Warszawy, i w ogóle czy z Krakowa, czy skądkolwiek, no po prostu jest to naprawdę święto dla ludzi.
A lepiej się panią gra na takich, właśnie w takich małych miejscowościach, czy w większych, gdzie już te teatry są od dawna?
Różnie. Gramy dla... i tysiąc osób jest na widowni, czasami w dużych salach, w salach ziemi, na przykład w Poznaniu. I gramy w takich małych, ale Kasia podobno mówiła, że to jest jakaś większa scena, że ta...
Jest też, prawda? W Sokół.
Właśnie, dlaczego to taka jest, że to taka jest tradycja, tak? Że to jest tutaj.
Organizatorem jest MOK, dlatego.
Aha.
Nie Sokół, tylko MOK.
To jest miejskie, a tam to jest...
Miejski Ośrodek. A tam jest...
A to jest
Tak.
Bo trzeba przyznać, że dla naszego spektaklu my się tam rzeczywiście ledwie mieścimy.
Tak, jest to już na granicy faktycznie.
Jest to na granicy, a może czasami może warto by pomyśleć, poddać taki pomysł organizatorom, że jak są większe, więcej rozbudowane spektakle.
Będziesz pierwsza.
Ja zawsze jestem prekursorką, no. Że na przykład takie spektakle, które mogłyby przyjechać, a nie mogą ze względu na to, że mają rozbudowaną dekorację, a są warte obejrzenia, no to może warto by było tamtą scenę też zaadoptować. No.
Czyli co? Cała plejada gwiazd, wysoki poziom teatrów i zapraszamy widzów na następne, kolejne spektakle.
Tak, i zapraszamy do Nowego Sącza, dlatego że jestem tutaj pierwszy raz i poszłam rano biegać Na Dunajec i tak myślałam o Kasi, która do liceum chodziła tutaj i tak pomyślałam sobie, kurczę, to jest niesamowite.
Na Dunajec. Jaka odpowiedzialna rola przez te 2 dni. Dlatego przewożę szarlotkę od mamy, winogrona od teściowej, bo no trzeba tutaj zadbać o całą ekipę.
<laughs> Tak, winogrona, tak.
Jest to bardzo piękne miasto, bardzo.
Czyli pani Kasia była przewodnikiem tutaj po Nowym Sączu.
Ale ja byłam w Starym Sączu i już mnie wszyscy z hotelu widzieli.
Tak, tak.
Mówią, pani była w Nowym Starym Sączu. Ja mówię, i co z panią Kasią, tak? No także to wszystko idzie. I to jest cudowne taka społeczność mała.
Trzeba promować swoje strony.
My jesteśmy tak trochę, no już tak zalatani w tej Warszawie i tacy, ja myślę, tacy no gdzieś tam ciągle, ciągle w biegu. No, ale chyba już za dużo mówię.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.